Pierwsze nagranie sroki <clears throat> na czatowni. Nagranie, bo wizyty mamy codziennie srok. Przed chwilą były dwie sroki. Było też stado szpaków. No to są takie jesienne obrazki. Teraz jest dużo, dużo mniej ptaków, no bo opuściły nas grzywacze. Nie wiem, czy zauważyliście, jest ich coraz mniej, coraz rzadziej można je spotykać. A tutaj w czerwcu jeszcze zajadały na tej czatowni przecież czereśnie. Szpaków jest dużo, dużo mniej. Nie ma zaganiacza, nie ma grubodziobów, chociaż grubodziob się powinien pokazać. No i czekamy na jesienne ptaki. Tu poniżej jest bardzo dużo jemioły, także myślę, że i zimowa. O, popatrzcie tutaj. Jest dużo jemioły, co oznacza, że w przyszłości jesienią, zimą możemy liczyć na to. I jak widać, tych owoców jest naprawdę bardzo dużo, więc o ile zakład zieleni z Radomia, ZUK, Zakład Usług Komunalnych tak naprawdę, nie podetnie tego klonu srebrzystego, na którym znajduje się ostatnia czatownia, bo tych czatowni tutaj było wcześniej dużo, dużo więcej, a pozostała właściwie jedna sucha gałąź, na której ptaki wykorzystują jako czatownię, jako miejsce, które jest świetne do spoglądania na okolice i kontrolowania. A jak widzicie, dużo jest tej jemioły, no i liczę na to, że przylecą jemiołuszki. A to już naprawdę jest piękny ptak i naprawdę jest co oglądać.